Cześć, witam was wszystkich w kolejnym odcinku Co czytam i oglądam. Dziś po raz pierwszy będzie manga. To jest moja pierwsza manga w życiu, którą przeczytałem. Pod tytułem Seven Days. Moja siostra, Rive i ktoś tam jeszcze na pewno i mówili mi, jak tego typu rodzaj anime, mang się nazywa. Że nie pamiętam. Znowu zapomniałem, więc ja to określę jako manga gejowska. Nie pamiętam, jak się to nazywa kompletnie. No nie widzę, żeby tu gdzieś było napisane. I stwierdzam, że mangi się czyta dziwnie, bo ci, co czytali, ci, co nie czytali, to może niektórzy wiedzą, nie wiedzą, że mangi czyta się od tyłu. No nie, że od tyłu historię, tylko od tyłu jako tak książkę, jeśli masz, bo to mam akurat w formie takich książek z kartkami, no nie? Nie na internecie, tylko tak jako mangę, no nie? Czytałem sobie. I stwierdzam, że mangi nawet się przyjemnie czyta, tylko że szkoda, bardzo szybko się je czyta. Na przykład taka 200 stron, no to zajęło mi tak może z 2 godzinki, to z przerwami coś tam sobie naszykować z jedzenia, herbatę, no nie? Tak, i tak się specjalnie jakoś nie śpieszyłem, no ale to 2 godziny, 200 stron to dla mnie to jest takie praktycznie nic. Tak, aż mnie trochę zaskoczyło, że to tak szybko szło. No i tak. Ja jestem zadowolony po przeczytaniu pierwszej swojej mangi w życiu. Seven Days składa się z dwóch tomów. Seven Days, tak, to się już zdążyłem ponapieprzać, że Seven Days ten, wiecie, ten taki rogalik. Seven Days łapiecie, mam nadzieję. I tak, Seven Days jest dwóch głównych, jeden główny bohater, albo nawet dwóch, no ciężko mi to określić, jest Shino i Seroyu? Serio? Nie umiem tego. Poszukajcie sami sobie to przeczytajcie, bo wiecie, że ja mam z tym nieziemskie problemy. I tak. Żeby wam nie robić jakichś mega spoilerów, shit spadło, to nie moja wina. To tak. Shino jest jakimś tam zwykłym takim, no niezwykłym, bo on jest nawet przystojny. Jest chłopakiem, który chodzi tam sobie do chyba szkoły średniej i ten Seroju też, no nie? I tam chodzą razem do tej samej szkoły i w ogóle te sprawy, wszystko pięknie. Ale Seroju, <laughs> nie umiem tego przeczytać.
On ma taki jakby dziwny układ, że co tydzień w poniedziałek pierwsza osoba, która go poprosi o chodzenie z nim, chodzi z nim przez cały tydzień i kończy to w niedzielę. I zazwyczaj to się kończy słowami, no na razie się zawsze tak kończyło słowami, nie zakochałem się. On jest w tym czasie idealnym chłopakiem. Lepszego po prostu nie znajdziecie normalnie. Miód, malina, no kabum, koniec świata, uchyli ci rąbek nieba i te wszystkie piękne słowa. Tak bardzo pięknie mówię, wiem. I on właśnie już z kilkoma dziewczynami, żadna dziewczyna nie miała za złe mu tego, że po prostu ją ala jakby rzucił, po prostu zostawiał je, no nie, że mówił im, że się nie zakochał i już więcej z nimi się nie kontaktował, usuwał ich numery telefonu, ich e-maile, po prostu je zostawiał. I on nie miał tego i one mu tego nie miały za złe, bo wszystkie uważały, że to i tak był najcudowniejszy tydzień ich w życiu. Więc nie ma co. No i właśnie tu się ta przygoda zaczyna. Właśnie tego Shino. Bo jego koleżanka właśnie była jedną z tych dziewczyn, która się umówiła z Seroju. Tak, ustalmy, że to tak będzie i to świetnie brzmi. Jego imię, pewnie źle to czytam, ale to szczegół. I właśnie jego koleżanka się umówiła tam kiedyś już dawno temu. I powiedziała temu Shino, jak to wygląda, bo się zainteresował nim. No i tu można zgadywać, co zrobił Shino. I co Seroju powiedział. To już wam zostawiam do przeczytania, bo taki mam nadzieję, że zrobiłem wam duży smaczek tą historią jego jakby ala obietnicą. To, co obiecuje tam tym osobom, z którym się umówi Seroju. Więc zapraszam do przeczytania. Mi się spodobało. Tak jak mówiłem, to się jakoś nazywa. Ale Paweł nie pamięta, dlatego mówi na to gejowskie anime albo gejowskie mangi. Tak samo Rive mi coś tam też pokazywała. Jakieś odcinki gejowskich anime, jak ja to mówię. To nie jest jakoś, nie wiem, kurwa, przesycone, jak się za przeproszeniem pieprzą czy coś, no przesycone, tego tam w ogóle nie ma. No i to według mnie takie jest normalne, ładne po prostu. Fajnie się to czytało, nie mam nic przeciwko temu, żeby sobie poczytać mangi, fajnie się je czyta. Ta manga zresztą też fajna była i ten rodzaj. I naprawdę napiszcie mi w komentarzach, jak ten rodzaj się nazywał. Jeszcze się zapytam Rive, najwyżej wam tam dopiszę gdzieś w opisie czy coś w tym stylu, więc ja wam dziękuję, a wy komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę mile widziane. Z tej strony mówił Paweł, czytajcie mangi i cześć!